Siema, witajcie, jestem Switch, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Jak widzicie i po tytule, i po tym, co tu będziemy robić, są to moje przewidywania na sezon 25/26 Premier League. My sobie takie przewidywania zrobimy z każdą ligą w Europie, w sensie ten top 5 na pewno zrobimy i Ekstraklasę myślę nawet zrobimy. Może nawet i polską pierwszą ligę. Może zrobimy pierwszą ligę, na pewno zrobimy. Więc co, lecimy z tymi moimi przewidywaniami. Jak widzicie, są tutaj przedziały i w te przedziały będziemy rzucać te drużyny. Nie daję konkretnie, która drużyna w którym miejscu, no bo ciężko mi jest to powiedzieć. Jeszcze sezon się nie zaczął, jeszcze jakichś takich większych transferów nie było, ale na bazie tego, co teraz aktualnie wiem, przynajmniej ja i jak i chyba większość, zrobimy po prostu tier listę i zaczynamy od spadku. To jest Burnley, to jest drużyna, która jest za słaba na Premier League, za mocna Championship, tak uważam, więc Burnley spadnie. Uważam, że Wolverhampton może spaść, obronili się przed spadkiem. Co prawda wyprzedzili Tottenham, ale uważam, że Wolverhampton ma sezon na sezon jest gorsze. Mimo tego, że naprawdę mają super zawodników, dobry skład, uważam, że Wolverhampton spadnie. No niestety, chociaż chciałbym, żeby się utrzymali, ale boję się, że Wolverhampton może spaść i tutaj mam straszny taki dylemat, bo cieszę się bardzo, że Sunderland awansował do Premier League i naprawdę jest to gdzieś tam moje takie, no nie wiem, co chciałem powiedzieć, w każdym razie bardzo się cieszę, że Sunderland awansował do Premier League, ale boję się, że mogą z niej spaść. I wydaje mi się, że Leeds się może utrzymać, a Sunderland spadnie niestety, chociaż serce mówi, że Sunderland się utrzyma, a Leeds spadnie, ale rozum mówi trochę inaczej. Boję się, że tak może być. Boję się, że tak może być, że wszyscy się tak nahypowali na ten awans, a skończy się niestety źle. Że będzie coś podobnego może jak z Ipswich Town. Tak mi się wydaje, że tak może niestety być. Najwyżej ja to jeszcze później zmienię, będziemy myśleć, ale na razie niech jest tak. Okej, lecimy tutaj. Tu ciężko mi powiedzieć, na pewno Everton. <laughs> To już chyba jest klasyk tutaj Everton na tych miejscach mniej więcej i w walce o utrzymanie. Co bym tutaj jeszcze dał do Evertonu? Ciężko mi cokolwiek dać. Fulham, wydaje mi się, że to może być taka drużyna, która też tutaj na spokojnie na tych miejscach może być. I dałbym Brentford oraz Bournemouth. Tak mi się wydaje, że te drużyny gdzieś tutaj mogą być. Mniej więcej, ja mówię, to jest przedział. Nie wiem jaka kolejność, mniej więcej tak uważam, że te drużyny tutaj będą. Lecimy wyżej i uważam, że wyżej może być West Ham. To jest drużyna, która ma słaby sezon, żeby później miała super sezon i tak to jest. Po prostu uważam, że West Ham może tutaj zaskoczyć. Może zagrać tak, jak powinien zagrać West Ham, uważam. Chociaż dla mnie West Ham to powinna być drużyna tutaj mniej więcej, nie? Ale to jest taki szczegół. Więc tutaj dajemy West Ham. Z bólem serca daję tutaj Manchester United. A chciałbym, żeby był wyżej, chciałbym, żeby był mistrzem, ale no niestety tak dobrze nie ma i przez parę lat Mam nadzieję, że tylko parę lat, tego niestety nie doświadczę. Crystal Palace, który miał zeszły sezon bardzo dobry. Cieszę się, że wygrali FA Cup. Cieszę się, że pokonali City przede wszystkim. To jest chyba największe dla mnie takie jakieś trofeum zeszłego sezonu. Więc no, Crystal Palace tutaj będzie, Brighton i Forest, Nottingham Forest. Tak mi się wydaje, że tak może być. Brighton, Nottingham Forest na tych mniej więcej miejscach. Czy Bournemouth wyżej? No nie, Bournemouth bym zostawił tutaj. Mimo tego, że Bournemouth miał naprawdę świetny sezon, to uważam, że będzie lekko gorszy niż ten poprzedni. Dobra, więc lecimy dalej. Liga Konferencji. Tottenham. Uważam, że to będzie Tottenham. Uważam, że Tottenham sobie w przyszłym sezonie lepiej poradzi niż United. Chociaż dalej ten finał Ligi Europy boli i będzie boleć, ale no już trudno. Wydaje mi się, że Tottenham lepiej skończy niż United. Mimo że United lepiej skończyło tamten sezon, ale to tak naprawdę przez farta uważam. Chociaż 4 punkty przewagi tam były, no ale mimo wszystko, no niestety wydaje mi się, że będzie tak, że Tottenham będzie wyżej niż United. Więc co, lecimy z miejscami na Liga Europy. Liga Europy 5-6, no to uważam na pewno Aston Villa i wydaje mi się, że Newcastle, chociaż zobaczymy, jak tam to będzie, no bo w tym sezonie 5 drużyn z Premier League awansowało do Ligi Mistrzów, teraz zobaczymy, jak to będzie, ale Newcastle, Aston Villa wydaje mi się, że to mogą mieć na spokojnie. I teraz dam tak, Arsenal, chociaż wiecie co, City, ciężko mi powiedzieć, City zawsze jest mocne, ale no cieszy trzecie miejsce City, ale wydaje mi się, że ten sezon może być lepszy w ich wykonaniu. Więc dam tutaj, nie powiem, które miejsce, na pewno tu City, na pewno tu ląduje Arsenal i na pewno tu ląduje Chelsea. Uważam, że mistrzostwo niestety obroni Liverpool, więc takie są moje przewidywania. Liverpool, później poniżej City, Arsenal, Chelsea. Oczywiście to nie jest tak, że w takiej kolejności to będzie, chociaż jeśli tak to będzie w takiej kolejności, no to będę w szoku, nie? Ale wydaje mi się, że mniej więcej te drużyny mogą tak być, patrząc na poprzedni sezon, patrząc na to, co się aktualnie dzieje w większości tych klubów, no na pewno boli United. Na pewno mnie boli United. Sunderland, mam nadzieję, że będzie tak. Mam taką nadzieję, że tak będzie, że spadnie Leeds, a utrzyma się Sunderland, no ale jednak tak mówi mi serce, rozum mówi mi inaczej. Rozum mówi mi, że będzie tak. I chyba tak niestety będzie, bo stety dla niektórych stety, dla mnie niestety. Więc co? Więc jeśli chodzi o te przewidywania, to tyle. Mam nadzieję, że ten krótki film wam się spodobał. Możecie też, ja wam dam linka do tego i możecie robić swoje przewidywania na ten sezon. Zrobimy jeszcze z innymi ligami, tak jak mówiłem. Więc co, zweryfikujemy to na pewno na koniec sezonu. Mam taką nadzieję, że to zweryfikujemy. Więc to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. No i cześć.